A więc witam ponownie serdecznie wszystkich moich, moich, moich kibiców. I tak, jak zawsze zaczynamy tematem, ile poszło gołąbków, co i jak. Gołąbków poszło ode mnie sześćdziesiąt pięć. Jedna sztuka niestety gdzieś się zabląkała, zabłąkała w Namysłowie. Kolega dzwonił, miał go puścić, no ale na razie, na razie, na razie go nie widać. Mam nadzieję, że może dzisiaj go wypuści. Także czekamy na jedną sztukę, która zginęła. Także było gołąbków sześćdziesiąt sześć zakoszowanych. To dzisiaj poszło sześćdziesiąt pięć. Gołąbki fajnej dyspozycji. Fajnie wyglądają. Z całego oddziału poszło cztery tysiące czterysta. Gołąbki puszczone w Myszkowie o godzinie, o godzinie siódmej zero zero. Odejście bardzo ładne. Pogoda na starcie wyśmienita. Poszły szybko w kierunek. Pogoda po trasie taka sama jak u mnie. Ani jednej chmureczki. Słonko świeci, temperatura w tej chwili już jest około dwudziestu, dwudziestu stopni, dwudziestu dwóch chyba, jakoś tak, co patrzyłem chwilę temu. Rano było około osiemnastu. Także szybko idzie w górę. Myślę, że na godzinę dziewiątą, po dziewiątej powinny się meldować. Mają do przelecenia około sto sześćdziesiąt chyba pięć kilometrów do mnie dokładnie. Także około dwóch godzin dzisiaj liczę. Pokazują niby strzałki, że wiaterek mają delikatnie w dziób, ale, ale taki bardzo sabiutki, także za bardzo nie powinien być wpływający na, na wynik lotu. Yy, I tak, co tam jeszcze ciekawego? Ciekawe jest to, że bardzo mało robiłem oblotów, no bo się nie dało, bo, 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 bo mam po sąsiedzku, po sąsiedzku ee, kopaninę dość ostrą. Jak widać, jak widać, kopary chodzą, kompresory chodzą, pompowanie wody. Przebiega główna linia kanalizacyjna, która w końcu będzie u nas budowana. Także gołąbki, co wyleciały na oblot, to takie wystraszone, później problemy z wchodzeniem i w ogóle, także mało je puszczałem, bo się bały tych sprzętów, tego hałasu. W tym tygodniu będzie kopane u mnie na podwórku, także jestem ciekawy, co to w ogóle zrobię i jak to będzie. Nie mam pojęcia, ale zobaczymy, może, może jakoś się uda jakiś oblot zrobić po południu, może po siedemnastej, po osiemnastej jak do domu pójdą pracownicy, no ale agregaty, wszystko, wszystko pracuje, także, także troszkę je to straszy. Mogą być niewyspane z tego powodu nawet. <laughs> No ale nie ma co na razie zwalać na nic. Mam nadzieję, że to wpływu na lot nie będzie miało. I tak. To ja mówiłem, gołąbków poszło sześćdziesiąt pięć. Gołębniczek wysprzątany, przygotowany.
Puściutko, woda nalana, karma podana. U mnie jak zawsze lekko strawna karma, ryż pady, dieta, dieta i ostropest plamisty. Takie dostałem pierwsze jedzonko. Picie jak zawsze elektrolit. I tak na przywitanie mają wszystko przygotowane, wysprzątane. Czyściutko, zawsze się sprząta po koszowaniu, u mnie przeważnie celki. Także, także mają wszystko jak należy. Tutaj też. No, mam nadzieję, że lot będzie w miarę, w miarę udany i będzie co nakręcić. Przed nami puszczało jeszcze dwa oddziały. Pierwszy puszczał oddział Mielec, później puszczał e, chyba Zakopane. Nasze były trzecie w kolejności. No, trzecie przyjechały, trzecie puszczali. Takie są zasady wypuszczania gołąbków, że kto się melduje pierwszy, ten pierwszy wypuszcza. Także wszystko jest robione tak, jak są ustalenia na miejsca wypuszczania. Ale czekam na te pierwsze gołąbki. Mam nadzieję, że sięgnie parę naraz. Aha, jak sytuacja po tamtym locie? No, lot ogólnie wyszedł dobrze, bo miałem trzydzieści chyba jeden czy dwa w konkursie, sześćdziesiąt sześć, także prawie, prawie pięćdziesiąt procent. Ale niestety nie trafiłem typowania, nie udało się. Trafiłem siódemeczkę. Ósmy gołąb był minutę po konkursie, także troszkę pechowo, no ale co zrobić, tak to już jest. Na młode typowanie, no to, to wiadomo, to jest, to jest loteria, no. Na stare nieraz jest ciężko trafić serię, wytypować gołąbki, które, które, które tego, a, a na młode to już, to już tym bardziej, no nie. No ja akurat typowałem takie, które mi się najbardziej w ręce podobały, które były według mnie yy, naj, no, najlepsze w ręce według, według mojej opinii. No widocznie z tego, co patrzyłem na wkładaniu, przychodziły gąbki raczej szczuplejsze, drobniejsze, samiczki. <laughs> Także, także, także tak to było. Dzisiaj wytypowałem przeważnie te, które były tydzień temu pierwsze. <laughs> Czy to się nie zemści na, na, na mnie, no to zaraz się okaże za parę minut. To jest za dwadzieścia dziewiąta. Myślę, że po dziewiątej parę minut powinny się pierwsze meldować. Także czekamy na nie niecierpliwie. No i są pierwsze gołąbki.
Można powiedzieć, że wszystko zgodnie z planem. Eee, dziewiąta jedenaście? Coś koło tego. Także myślę, że, że nie jest źle według tych warunków, co są. No i czekamy na kolejne. Grupka siadła, nawet nie wiem dokładnie ilu. Chyba około siedmiu sztuk, tak mi się wydaje. I po minutce kolejna grupka. Teraz cztery sztuki z tego, co mi się wydaje.
Dwa następne.
I dwa kolejne. O, coś koło minutki upłynęło. trzynaście po czternaście, jakoś tam dwie minuty. Chyba koło pięciu było, sześciu, jakoś tak. Troszkę się inaczej patrzy przez kamerkę. <laughs> No ale czekamy na kolejne. I trzy sztuki następne. A myślę, że nieźle. I znowu grupka nadleciała. Dwa, cztery, sześć, chyba osiem, ale zdaje się, że jeden chyba nie będzie moje, bo na bok poglądają. Ale zaraz zobaczymy, ile usiądzie. No tak jak myślałem, kilka tamtych gąbków nie było moich. No, wchodzą w miarę fajnie, nie ma co narzekać. O, minęło sekundy dwie. Niepotrzebnie ogólnie kamerkę wyłączałem nawet, bo doleciało znowu trzy. No ale chwilkę widzę im zejdzie. I znowu dwa moje i jeden obcy. Poszedł dalej. Ale jest już kolejny w tym momencie i jeszcze jeden z góry, widzę, ostro pikuje. Aby coś ziarno idzie, ale szybko się zbliża. Widzę, dwie, trzy sztuki już wracało mi. Szły z rozpędu i sobie przeleciały. No ale myślę, że dużo nie straciły. I znowu jakiś cień tu widziałem.
Dzisiaj kręcę z tej strony, bo tam jest mocno pod, pod słonko i nie da się, nic by nie było widać, a zegar właśnie leży w innym miejscu. Idę zaraz sprawdzić, ile tam odbiło, bo... ale mam nadzieję, że wszystko jest ok. I kolejne cztery sztuki, cztery albo pięć, a też po minutce dosłownie. A jeszcze widzę, jeden jest i jeszcze jeden, dwa na raz. Patrzyłem na zegarze, było trzydzieści gołębi w dziesięć minut? Nawet nie chyba. A coś koło tego. Chyba dziesięć po pierwsze. Co? No, mniejsza o to. Lista wszystko pokaże przecież. No, jeszcze jeden krąży. I jeszcze jeden pikuje. Oho, ale wysoko. A jest kolejna grupka. I znowu cztery, pięć, nawet sześć chyba. No, fajnie. Grzech byłoby narzekać. W sumie jakby nie było, jest pod wiatr całą trasę. No nie jest taki może mocny, ale teraz już troszkę bardziej dmucha. No ale to widać, gołąbkom w niczym kompletnie nie przeszkadza. W tej chwili chyba jest na zegarku trzydzieści sześć. A także przepołowione z sześćdziesięciu pięciu. I kolejne dwie sztuki. Fajny lot. Myślę, że w całym oddziale będzie udany. Leciało sporo gołąbków tutaj. Jak nigdy dzisiaj był przelot, przelot blisko mnie. dwadzieścia osiem po. Jest coś koło czterdziestu sztuk w domu. Także reszta na spokojnie myślę, że doleci. Strat raczej nie powinno być. Tak mi się wydaje. Mamy gościa na horyzoncie. W górze jest cztery gołąbki. Ale niestety wiedział, kiedy nadlecieć. Troszkę ich tu mi przepłoszył. O, siadł jeden wystraszony. Ale za to moment go zdopingował z wejściem. A dwa lata jeszcze wyżej. Wysoko nad nim. Trzy. <laughs> Widzą go. No ciekawe, ile im zejdzie czasu z wylądowaniem. Jaszcząb poszedł na bok. Teraz powinny szybko awaryjnie lądować.
No poczekamy na te jeszcze gołąbki. A w sumie za bardzo nie zasługują, bo już raczej jest po konkursie, myślę. dwadzieścia trzydzieści pięć po. A gołąbki te akurat cztery wracały już od Tarnobrzegu, także sobie przeleciały. No ale damy im szansę mieć nagranie. <laughs> No nie. Jednak ten jastrząb jeszcze chyba blisko musi być, bo znowu poszły w górę. No nie za bardzo to wygląda. Chyba nie ma sensu tego nawet nagrywać. No i tak to jest, niestety. A jeszcze chwilka. No, no i widocznie zmęczone nie są. A proszę, nie mają czym. Dwie godziny lotu. O. Jeszcze jeden do nich dołączył. Teraz. No niestety, wystraszył ten jastrząbek konkretnie. I znowu jeszcze jeden do nich dobił. W tej chwili krąży chyba koło pięciu. Tak, pięć sztuk. Także będzie mi się wydaje już na zegarze koło, koło pięćdziesiątki. No. W końcu. Wystraszone. <laughs> Ale za to szybko weszły później. Coś za coś. Dobra. Myślę, że nagrania wystarczy. Jeszcze krótkie podsumowanie zrobimy za chwilkę. A widzę, jeszcze jeden idzie. A nie, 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 nie. To nie jest na pewno mój gołąb. Gdzie? To nie jest. A nie, może? Kolega mówi, że raczej mój. No zaraz zobaczymy. A chyba ma rację. Tak, tak, tak. Czyli tego jeszcze jednego nagramy.
A, dzikus. Wypłoszony. Dobra. Minęło po pierwszych gołąbkach yy, dwadzieścia pięć minut, coś koło pięćdziesięciu sztuk w domu. Także jest dobrze. No i po locie. No i po locie. Gołąbki sobie odpoczywają. Jak widać, fajnie sobie siedzą. Z tego co słychać, jest bardzo dobrze odbite. Nawet trafiłem serię w miarę dzisiaj. W pierwszej dwudziestce mam y, ósemkę typowaną, także nie jest źle na pewno. Na pewno wejdzie do konkursu. No, gąbki wyglądają też fajnie. Nic tam się po nich, nic po nich nie widać złego, żeby coś było nie tak. Brakuje jeszcze pięciu sztuk, niestety. Jest godzina po jedenastej. No to mają cały dzień, pogoda bardzo ładna. Myślę, że dolecą. Miałem obawy odnośnie tego lotu, bo tam, tak jak mówiłem, te maszyny pracują koło gołębnika blisko. Tłuką się dość dość cały dzień. Ale jednak to się nie przełożyło. Troszkę też i panika była odnośnie wizyty Amerykanów w Polsce. No i święta dzisiejszego, pierwszego września. Że mogą być jakieś radary dość mocno włączone. Ja jak lotuję tyle lat, na razie mi się jeszcze nie trafiło, żeby akurat w takich dniach, co był papież, co były takie wizyty głównych państw, żeby mi się trafiły loty jakieś, jakieś, jakieś całkowicie inne, jakieś bardzo ciężkie albo coś. U mnie akurat nigdy nie było czegoś takiego. Także ja mam zdanie takie, że, że nie ma to zbytnio wpływu. Może tam gdzieś blisko, w tamtych rejonach, co faktycznie jakieś takie nasilenie jest, może tam, ale my tutaj na, na Podkarpaciu i ja akurat nie pamiętam takiego tematu, żeby z takiego powodu były loty jakieś bardzo ekstremalne. Także szykujemy ptaszki na kolejny lot. Kolejny lot będzie Kłobuck. Pogoda się zapowiada już całkowicie inna. Idzie ponoć ochłodzenie w wtorku. Jeszcze dwa dni takich upałów. Także gołąbki myślę, że będą przygotowane po raz kolejny jak należy. Na razie dajemy im spokój, odpoczynek. Niech sobie Odpoczywają fajnie. To już się parki porobiły. No. No, że wszystko zgodnie z planem. W sumie, można by powiedzieć. No i zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Tradycyjnie. Do polubień. Postaramy się nagrać kolejną część, kolejne loty. No i co, koledzy? Dobrych lotów wszystkim życzymy. No, niech się darzy. Pozdrawiam jeszcze raz. Do usłyszenia w kolejną niedzielę.